Cześć, Piotrek.
Cześć.
Jak dobrze pamiętasz, 2 lata temu były Mistrzostwa Świata i wymień mi przegrany skład Argentyńczyków.
Z finału.
Masz na to 2 minuty. Start.
Z finału, nie, to
Garay, Mascherano, Zabaleta, Rojo, Romero, Biglia, Messi, Higuain, Aguero, Di Maria.
Ciszej, wolniej. Nie, no. Nie, nie.
Który nie?
Wyjściowy.
Tych dwóch ostatnich już nie.
Aguero i Di Maria nie?
Nie.
Palacio może, nie?
Pastore?
Nie.
Palacio wszedł z ławki chyba. Palacio?
Nie. Kogo już wymieniłeś? Bramkarza?
Wymieniłem Romero.
Dobra, prawy obrońca?
Garay, Mascherano, Zabaleta, Rojo.
Prawie ci wyszło.
To jest trzech.
Brakuje ci jednego środkowego obrońcy, bo już masz defensywny.
Garay, Mascherano był.
Nie, Mascherano grał w pomocy.
Otamendi.
Nie.
Demichelis.
City.
Demichelis.
Tak jest. Środkowi pomocnicy?
Pomocy Biglia na pewno.
Wymieniłeś już Mascherano i...
Pastor?
Nie.
Kogo?
No i z ataku masz Messiego i Higuaina, już wymieniłeś i został ci jeszcze jeden.
Chuj?
Jak powiedziałem?
Zostało ci dwóch. Dobrze ci poszło. Jeden przeszedł z Napoli do PSG.
Kto?
Kurde, jak to się nazywa?
Lavezzi.
Bardzo dobrze.
I pomocnik?
No, pomocnik to jest...
Jakaś podpowiedź?
Jakaś dokładniej podpowiedź coś, nie?
W jakim klubie grają?
Podobnie na nazwisko ma właściciel Realu Madryt, obecny prezes.
PS.
Tak.
No, Valverde PS, no.
Brawo.
Perisic. Perisic.